Dyrektywa unijna pozwala na wykorzystanie zwierzęcia do doświadczenia po raz drugi, czyli zwierzęcia, które już raz przeszło to ogromne cierpienie, tylko na zasadzie absolutnego wyjątku. Co mówi rządowy projekt, za zgodą Komisji Etycznej 98% zgód.
Znowu to samo. Znowu to samo. Znowu to jest przykład zaciemniania prawnej sytuacji, ustawiania reguły i szczególnych wyjątków od tej reguły. Ale ja mam tu jeszcze gorszą sprawę, mianowicie jednym z pozytywów tej dyrektywy jest fakt wprowadzenia pewnej górnej granicy cierpienia, która jest dopuszczalna, której przekroczenie jest niedopuszczalne. Wprawdzie ta granica jest mętna, ale dyrektywa w preambule na przykład mówi, że z etycznego punktu widzenia powinna istnieć górna granica bólu, cierpienia i dystresu zadawanego zwierzętom, której nie powinno się przekraczać w ramach procedur naukowych. W związku z tym należy zakazać wykonywania procedur, które prowadzą do ciężkiego bólu, cierpienia lub dystresu, które mogą być długotrwałe i nie można ich ulepszyć. No jest to już bardzo, <laughs> no, jakby powiedzieć, to już jest skrajny, absolutnie skrajny przypadek, który być może w sytuacji praktycznej jest trudno udowodnić, ale odpowiedni artykuł dyrektywy, czyli artykuł 15, no zabrania właśnie takich doświadczeń pod jakimikolwiek warunkami. Tam jest jakaś możliwość odwołania się do komisji w Brukseli, ale to już do Komisji Europejskiej w Brukseli w takich przypadkach.
Najwyższy możliwy organ.
I proszę Państwa, co robią autorzy projektu?
A co mówi rządowy projekt?
W ogóle pominęli tego w ogóle nie ma w projekcie, tego bardzo określenia granicy, bo to jest bardzo istotne, jak gdyby powiedzieć, dla zasady tej dyrektywy, że jest ta górna granica, żeby badacze wiedzieli, że jest jakaś tam górna granica, której nie wolno przekraczać i to jest po prostu zwyczajnie pominięte.
Tej określenia granicy bólu zadawanego zwierzętom.
To jest pewnego rodzaju taki, to co my nazywaliśmy kiedyś w Krajowej Komisji Etycznej stopień inwazyjności X, który już jest niedopuszczalny.
Niedopuszczalne.
Więc to zostało wprowadzone i to zostało pominięte.
Panie